Cześć! Nazywam się Asia Baranowska, jestem edukatorem pozytywnej dyscypliny, coachem mam na własnych zasadach i psychologiem. Dzisiaj czas na technikę na wtorek i mam dla Ciebie bardzo trudną technikę. No dobrze, przeczytałaś pewnie już nagłówek. Technika nazywa się Kontroluj swoje zachowanie. Dlaczego my jako rodzice mamy kontrolować swoje zachowanie, jak te dzieci doprowadzają nas do szału? No dlaczego? Przeczytajmy. Przykład jest najlepszym nauczycielem. Oczekujesz, że dziecko będzie się kontrolować, kiedy sama nie potrafisz? Stwórz swoje własne miejsce na pozytywną przerwę. I zawsze, kiedy potrzebujesz z niego skorzystać, dawaj o tym znać dziecku. Jeśli nie możesz wyjść i pobyć w samotności, policz do 10 lub weź kilka głębokich oddechów. Jeśli popełnisz błąd, przeproś dziecko. Proste. Jeśli ustalamy jakieś reguły zachowania w naszym domu, to po prostu potrzebujemy być wzorem realizacji tych reguł zachowania. Nie wiem, jaki mam tutaj przykład podać. No cóż, ja po prostu zawsze wiem, że jeśli się wkurzam, to nie doprowadzę, nie będę skuteczna. Dla mnie bardzo ważna jest skuteczność i mi pomaga myślenie o skuteczności. Pewnie słyszałaś już moje powiedzonko, że jeśli działamy w zdenerwowaniu, to tak jakbyśmy wysyłali maile wyłączonym komputerem. To nie ma szans zadziałać, prawda? Ja sobie o tym myślę właśnie wtedy, kiedy zaczynam być zdenerwowana. Tak, czasem jest tak, że się nie opanuję. I wtedy tego żałuję i przepraszam moje dzieci i staram się jak najszybciej opanować. Uczę się tego za każdym razem. Na przykład dzisiaj byłam bardzo zdenerwowana, jak moje dzieci jęczały przy ubieraniu. Najpierw wybuchłam, ale chwilę potem to, co zrobiłam, to przytuliłam się do mojego męża, bo wiedziałam, że dalsze nakręcanie się nie ma sensu i potrzebowałam przytulenia. Tak, ja potrzebowałam przytulenia. Potem potrzebowałam wyjść do drugiego pokoju i zostawić chwilę dzieci z moim mężem i żeby one same zadecydowały, co z tym ubieraniem. Ale to jest właśnie to, w jaki sposób ja staram się być bardziej opanowana. Jaki ty masz swój sposób na bycie bardziej opanowanym rodzicem? Co tobie pomaga? To jest ogromny temat i tak naprawdę jestem bardzo ciekawa twoich pomysłów. Chętnie z nich skorzystam i na pewno chętnie skorzystają z nich inni rodzice. Potrzebujemy uczyć się od siebie. Jaki masz sposób na opanowanie się? Jak się tego uczyłaś? Napisz o swoich doświadczeniach. Jak to robisz?
Tak się urodziłaś taka opanowana, czy się tego nauczyłaś, nauczyłeś? Czekam na Twoje odpowiedzi. Jeśli podobają Ci się filmy z cyklu Technika na wtorek, polub ten film, zasubskrybuj nasz kanał i do usłyszenia. Czekam na Twoje komentarze. Joasia Baranowska, edukator pozytywnej dyscypliny i coach mam na własnych zasadach.